A to jest nasza baza od środka. Od środka. Um, wiem, że fajna. Nie musisz mi komplementować jej. Węgiel mi się przyda do czegoś? Mogę to przepalać? Nie. Eee, a czy mogę włożyć? Nie. Eee, oczywiście, że skraftuję sobie sobie kilof z patyków, których nie posiadam. Um, i tak można kraftować kilof? Aha. Tak musiałem to sprawdzić tylko. Autistic moments. Eee, coś mogę jeszcze zrobić? Fajnie by było, jakbym coś zrobił, ale chyba się jeszcze mi nie opłaca. W sumie chyba zrobię diaksowy set. Plantacja. Mam zamiar plantację arbuzową przenieść na dach. Mniej więcej gdzieś tutaj, żeby tutaj sobie rosły. A i konie będzie, konie będzie trzeba, konie będzie trzeba przenieść. Hmm. Mam nawet pomysł. Na to, jak im, jakby im zagrodę zbudować.
Hmm. Tylko że gdzie? I najpierw muszę zrobić płot z tego. To jest już prześpię się. Mm, okej. Okay. Um, mój chleb. O, tu mój chleb.
No zajebisty ten zamek. Nie wiem, nie wiem, co mi kolega pierdolił, że krzywo i przecież to jest brzydkie. Jest, jest jeszcze maki i biały barwnik. Jeden. Okej. To to będzie na czerwony. To będzie na jasno-szary. Halo, kurwa, nie chcę jasno-szarego, może to będzie biały. Um. Po chuj ja robię jasno-szary. Jezu. Autyzm na maksa po prostu. Baza wygląda po pierwsze zajebiście, po drugie mam w dupie to, co inni mówią. No. Dobra. Każdy na dole. Kurde, przydałoby się, żeby to była dłuższa ta plaga. Owiec nie ma. Nie widzę przynajmniej ich stąd. Okej. Może będzie spoko, może się uda. Znaleźć jakąś powtórz, jakieś dwie owce jeszcze. Chyba mam od razu maka, żeby mieć już na barwnik, albo na barwnik.
O jest. To jest jedna owieczka. O. Dobra. Wleciał nowy level. Gdzie owca? O, jest. O. Dużo nawet tych owiec. A. Okej. To nie jest patriotyzm, po prostu tak mi się kojarzy malborski zamek. Chociaż w sumie to, że robię tę flagę, to jest patriotyzm. Ho. No ale ta flaga też trochę taka krótka. Mhm. O. Teraz mi się wydaje, że bardziej to siedzi. Tak idziesz sobie, idziesz, idziesz, idziesz. Patrzy się. O, zamek. I konie nawet mają. No ciekawe. Jak plantacja arbuzów tutaj jest ciekawe. Mm. Wezmę, zrobię wielką plantację arbuzów. Oczywiście za dobry, żeby był efekt taki inny. Mm-hmm. What the fuck? A, pewnie ścinałem te liście.
Dobra. Teraz tutaj wodę rozlać. Plantacja arbuzów. No, tu jest dziura z wodą. W ogóle muszę zjeść śniadanie, bo przed rozpoczęciem roku nic nawet nie jadłem. Serio? Hmm. Dobra, chyba to może być. Jezus Maria, po tym odcinku wezmę coś zjem. dwadzieścia, żeby było tak dobrze. Okej. Plantacja arbuzów. Będą sobie rosnąć strączki arbuza. I wielki arbuz wyrośnie. Znaczy dużo wielkich, dużo arbuzów wyrośnie, o tym mówię. <laughs> Po co nam są arbuzy? Bo ładnie wyglądają.
Dobrze. Dobrze, drogi widzu. W tym odcinku zmienił się trochę nasz, nasza baza. Trochę bardzo. Ej. Um, szczerze jestem głodny. Niestety muszę zakończyć dzisiejsze już nagrywanie. Tam rośnie plantacja arbuzów, więc trzeba zaczekać, aż wyrosną. No, to cześć. Znaczy... Kurde. No kurde. Teraz cześć, no pa.